Hej, zapraszam Was dzisiaj na filmik, w którym pobawimy się kosmetykami nowo dostępnej marki kosmetycznej. A właściwie ja się pobawię, a Wy popatrzycie. Mam nadzieję, że Wam taki układ pasuje. Ale zanim to nastąpi, chciałabym Was serdecznie zaprosić na filmik na kanale Avon Makeup TV, w którym wystąpiłam gościnnie i w którym razem z Kasią z Avon Makeup TV rozmawiamy na temat typów kolorystycznych, o tym, czym się każdy typ charakteryzuje, jak dobierać kosmetyki i tak dalej. I też się malujemy, gadamy, także zapraszam Was serdecznie do tego filmiku. Link do tego filmu znajdzie się w opisie pod filmem, a my przechodzimy już do rzeczy. Będę się dzisiaj bawić marką Makeup Obsession i to jest marka jakby siostrzana dla Makeup Revolution. Dostałam właśnie całkiem niedawno paczkę z wielką ilością palet do twarzy, do cery, do twarzy i do cery, to to samo, do twarzy i do oczu oraz informacją, że są to kosmetyki dostępne teraz w drogeriach Rossmann, czyli teraz od 1 maja znaczy się, więc w momencie, kiedy już publikuję ten film, no to one już powinny być dostępne. No i co my tutaj mamy? Właśnie tak jak powiedziałam, mamy paletę do oczu, będę musiała się zdecydować na jedną, żeby wykonać jakiś fajny makijaż, bo dzisiaj będę w tym makijażu chodzić cały dzień. I mamy też paletki do twarzy, takie do konturowania, są z różami, z rozświetlaczami, zresztą zaraz wszystko zobaczycie. Ale zaczniemy od rozświetlacza w płynie. I właściwie ja ten rozświetlacz już nałożyłam, tylko że musiałam się doprowadzić do porządku, także już Wam pokazuję, jak przebiegło nakładanie tego rozświetlacza płynnego. Na twarzy mam już oczywiście podkład, na czole jest już nawet przypudrowany i zrobione są brwi. Tutaj jeszcze wszędzie ten podkład jest mokry i nie nałożyłam jeszcze korektora, bo chciałabym, żebyśmy zaczęli od rozświetlacza w płynie. I to są bardzo ciekawe rozświetlacze, one są dostępne w trzech kolorach, bo to są rozświetlacze, które na pierwszy rzut oka mają taki tradycyjny kolor, wiecie, czy tam złoty, szampański, czy jaśniejszy, czy ciemniejszy. I chyba ten w odcieniu, słuchajcie, Erotic? To jest jego odcień? Tak, okej. Erotic. Erotic. To jest mój kolor, tylko że właśnie co w nich jest takiego interesującego i innego, to to, że one mają taki różowo-opalizujący pigment w sobie, takie drobinki. I to się odnosi do wszystkich tych rozświetlaczy, czyli niby są to takie normalne rozświetlacze w płynie, które dają blask, ale właśnie ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało na skórze. I ponieważ ja takie rozświetlacze płynne nakładam zawsze na szczyty kości policzkowych przed aplikacją korektora, także właśnie w tym momencie tu się spotykamy. Ciekawa jestem też, czy te rozświetlacze zastygają. Zobaczymy, jaka jest konsystencja. Wow, tego brokatu jest dość dużo tutaj. No dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chyba jest trochę za ciemny dla mnie. Ale... No dobra, zabrał mi cały korektor. W sensie cały podkład.
Oj nie, to jest strasznie duży brokat. Nie, nie, tak dzisiaj nie będę chodzić. Zaraz to zmyję, zobaczmy jeszcze na drugiej stronie, jak to by wyglądało od razu nałożone palcami. Nie, niestety. Robi mi dokładnie to samo. No i ten rozświetlacz ma za dużo drabiny dla mnie. On ma dosłownie brokat w sobie. No to mieliśmy małego faila. <laughs> Nie spodziewałam się czegoś takiego. Myślałam, że będzie ładnie wyglądał. Niestety jest to rozświetlacz z bardzo dużą ilością brokatu i jak się go rozsmaruje, to tak naprawdę te niebiesko-różowe drobinki są jak najbardziej widoczne. Więc może do ciała, do dekoltu ok, ale do twarzy to przynajmniej nie jest dla mnie efekt, nie jest to coś, co ja lubię. Ale spokojnie, mamy tutaj jeszcze trochę rzeczy do przetestowania. Ja mam tutaj naprawdę sporo palet, od takich prostokątnych z między innymi szalonymi kolorami, do takich kwadratowych, które są też bardzo zróżnicowane pod względem kolorystycznym. Chyba Be The Game Changer mi się najbardziej podoba jako taka moja paleta dzienna. Ogólnie bardzo ładnie wygląda, zobaczcie, ta złota obwódka tutaj robi robotę. Bardzo porządnie wykonane opakowanie z dużym lusterkiem w środku. Ale mamy też All We Have Is Now, która ma w sobie trochę niebieskiego. I tak mi trochę ten niebieski dzisiaj korci, także może coś wymyślę z nim w roli głównej. Słuchajcie, tutaj te brzoskwinie bardzo ładnie wyglądają. Dobra, niech będzie ta paleta, sprawdzimy sobie, jak niebieski się zachowuje, bo pigmentacja jest ok, jest obiecująca, także mam nadzieję, że to się też przełoży na pracę z nimi. I postaram się bardzo mocno, żeby ten makijaż, pomimo tego niebieskiego odcienia, był jak najbardziej użytkowy, no bo właśnie będę dzisiaj chodzić nim cały dzień. A tylko już od razu Wam mówię, że pierwszy cień, jaki nałożyłam, to jest cień z palety Be The Game Changer, bo ta z niebieskim cieniem nie ma w sobie matowego beżu, a wiemy, jak się z tym czuję. Także ugryzek zmatowiony, trochę pudru na grzywce, ale to nieważne. Ja oczywiście jako baza na powiece mam już nałożony korektor Collection Lasting Perfection. No i dobra. Zrobiłam sobie obsypkę pod okiem, więc znowu, wiecie, aplikuję moją metodą, która za bardzo się nie przejmuje osypem. Ale to jest taki trochę stłumiony niebieski. Trochę mnie rozczarował, jak mam być szczera. Jego konsystencja jest przyjemna, ale no nie jest to taki żywy odcień niebieskiego, jakby się wydawało w opakowaniu.
Tutaj na samym zewnętrznym kąciku zostawiłam jeszcze taką małą dziurę, bo tam nałożę brąz. Bo właśnie to jest taki sposób, wiecie, żeby używać takich super intensywnych kolorów na co dzień albo właśnie w bardziej użytkowy sposób. Trzeba je otulić bardziej użytkowymi i naturalnymi odcieniami. Więc na sam zewnętrzny kącik pójdzie ciemny brąz. No ta pigmentacja nie jest jakaś taka, słuchajcie, powalająca. Mam wrażenie, że one są o wiele ciemniejsze i bardziej intensywne na pędzlu niż później są na skórze. Nie podoba mi się to w ogóle. Nie, muszę to zmyć. Zobaczcie, że skóra powieki mi tutaj prześwituje na całego. Zarówno pod brązowym, jak i pod niebieskim, a na przejściu jednego i drugiego koloru to już w ogóle jest masakra. Nie, źle to wygląda. Trzeba to zakryć. No dobra, tamta paleta mnie wkurzyła, już nie chcę się nią bawić. Teraz przejdę do The Game Changer. Ona ma właśnie takie bardziej użytkowe kolory. Może jednak tak miało być. I co? No spróbujemy może z tym ciemnym kolorem brązowym. O! I to jest to, o co nam chodzi. No jest mała różnica, prawda? Między jedną a drugą paletą. No tak, to jest pigmentacja ekstra. Tak, ta jest zdecydowanie lepsza. Okej, w tamtej palecie użyłam tylko dwóch kolorów, ale od razu dwa mnie zawiodły. I od nich zależałoby to, jak wyglądałby cały makijaż, więc wszystko od razu by się posypało, gdybym tak to zostawiła. Więc to już coś mówi. W tej palecie jest taki odcień Adapt, który wygląda na biały, ale to jest taki opalizujący róż. I nałożę go na mokry korektor, ale myślę, że nałożony na taką, wiecie, bazę pod pigmenty robiłby o wiele większe wrażenie. Ten brokatowy się dość mocno posypał, ale to jest jak najbardziej normalne, ten oświetlający. Ogólnie z tą paletką mi się fajnie pracuje. Z tamtą nie mogłabym tego powiedzieć, ale ta jest całkiem fajna. A chciałam specjalnie dla Was dzisiaj zrobić coś niebieskiego, no. Ale też takie, wiecie, no mega rozczarowanie, bo podejrzewam, że tamtą paletę kupowałoby się właśnie ze względu głównie na ten niebieski, który tak zachęca. A tutaj takie rozczarowanie. W międzyczasie znowu mi tutaj wychodzi taki ślubniaczek. Się człowiek w tym sezonie teraz właśnie ślubnym naogląda tych wszystkich makijaży ślubnych na innych kontach, na Instagramie, no i się rzuca później na głowę. Jestem zaintrygowana. Mam ochotę zobaczyć, jak ten kolor opalizujący, ten biało-różowy będzie wyglądał nałożony na mokrą bazę, więc nałożę go we wewnętrznym kąciku tutaj dolnej powieki, właśnie taką Glitter Glue, to jest akurat z Makeup Revolution.
I nakładam trochę tej bazy małym pędzelkiem, starając się od razu rozetrzeć krawędzie. I zobaczmy.
O, ładniutki. Fajnie to chyba wygląda, nie? No jeśli chodzi o tę paletę, to mam już ograniczony wybór, bo mogę jeszcze ewentualnie przyciemnić sobie linię rzęs tym ciemnym brązem. I właściwie to tyle, bo mogłabym tu jeszcze ewentualnie coś, wiecie, rozetrzeć powyżej załamania, ale no dobra, zobaczmy ten Hot Stuff. To jest jeszcze taki pomarańczowy kolor. Już będzie makijaż pomarańczowo-różowy. Nie no, rozcierają się bardzo ładnie, to trzeba im przyznać. No i w takim makijażu to ja mogę spokojnie chodzić cały dzień.
Zobaczę jeszcze ten ciemny brąz, czyli kolor Success.
Skończony makijaż oczy wygląda następująco. Jak malowałam lewe oko już poza kadrem, tak na spokojnie, to powiem szczerze, że bardzo dobrze mi się malowało, jakby bez żadnego problemu. Jak już wiecie też, który kolor gdzie nakładacie, to ta praca też przebiega trochę inaczej i naprawdę nie mam na co narzekać. Fajnie się blendowały, dobrze się łączą, są ładnie napigmentowane. Także akurat ta paleta, dobrze mówię, to była ta? Tak. Be The Game Changer bardzo mi się podoba. No i też jest bardzo ładna, musicie to przyznać. To jest ombre, złote napisy, w środku jest lusterko, bardzo dużo cieni. I akurat te wydają mi się być fajnej jakości. No ta z niebieskimi trochę mnie zawiodła, a ona się nazywa All We Have Is Now, także tą bym sobie odpuściła. No i mamy tu jeszcze dwie paletki do twarzy, bronzery i róże. Give Me Some Sun to są oczywiście bronzery. Te paletki już nie mają lusterek, ale są też, jak zauważacie, na pewno wszystkie takie z takimi rzeczami, czyli można je wyjąć i włożyć sobie do jakiejś osobnej palety, jakby się Wam jakiś kolor konkretnie spodobał. No i tutaj mamy mnóstwo takich różowych, brzoskwiniowych róży. Bardzo ładne są, zwłaszcza ten ostatni, który jest takim wypiekanym, taka mozaika, bardzo mi się to podoba. Myślę, że on wyląduje na mojej twarzy, ale najpierw niech będzie bronzer. I który bronzer? Tak naprawdę wszystkie są ładne. Wszystkie są ładne, oprócz tego małego palca to tutaj wszędzie są bronzery. No może ten to jest taki typowy rozświetlacz, a nie bronzer. Ale dobra, połączę sobie te dwa kolory. Może będzie ok. Konsystencja tych bronzerów jest bardzo jedwabista, bardzo przyjemnie się rozcierają. Właściwie same się rozcierają, przyjemnie się z nimi pracuje. Koniec końców dodałam jeszcze odrobinę tego cieplejszego, czyli właściwie te trzy połączyłam. No i taka fajna mieszanka wyszła. Podoba mi się, jak to wygląda. No to jedziemy z różem. Nałożę ten właśnie taki wypiekany, rozświetlający. A mi się osypał na włosy.
O tak, fajnie, taki trochę przypomina ten róż wypiekany z palety Hourglass, którą Wam pokazywałam w ulubieńcach. Też daje taki właśnie świeży wygląd na policzkach. Zauważyliście, że wróciłam do nakładania róży. Miałam od tego przerwę. Właściwie to już teraz te policzki bardzo ładnie wyglądają, tak się, wiecie, świecą, tak nie świecą się, tylko się błyszczą w bardzo zdrowy, ładny sposób. Można by powiedzieć, że już niepotrzebny jest rozświetlacz, ale mam jeszcze rozświetlacze wypiekane z Obsession Makeup, czy Makeup Obsession, które wow, przepięknie wyglądają w ogóle w kamerze. Na żywo aż tak się to nie rzuca w oczy, ale tutaj rewelacja. Taki holo napis i mam tutaj Mega Honey oraz Mega Destiny. I chyba tego Destiny użyję, choć może się wydawać ciemny, ale mam nadzieję, że nie będzie za ciemny, bo ten jest mega złoty. Właśnie tutaj zrobiłam sobie już swatche, zobaczcie, to złoto się bardzo wybija, więc obawiam się, że będzie mnie za bardzo widoczne. A jest jeszcze trzeci odcień, Mega Lightning. I to jest też taka mozaika biało-złota, ale on jest biały. On też jest bardzo zauważalny na skórze, także wydaje mi się, że to Destiny będzie dla mnie idealne, bo troszkę mi przypomina ten kolor, odcień Becca Opal, rozświetlacza oczywiście. No to spróbujmy. Nie jest aż tak intensywny, jak oczekiwałam. Zmienię pędzel na numer 28, żeby troszkę mocniej do skóry docisnąć, wtedy osiągniecie jakby mocniejszy efekt, tak? Bo przy bardzo intensywnym rozświetlaczu to wachlarzyk, nawet ten mój, czyli 24, on i tak ma dość mocny nacisk na skórę jak na wachlarz, ale ogólnie wachlarzyki robią Wam lżejszy, delikatniejszy efekt aplikacji rozświetlacza, a taki pędzel właśnie typu jakby do blendowania mocniej dociska do skóry, więc robi większy efekt. No jeszcze włosie naturalne już w ogóle, wiecie, mocniej bierze produkt. Piękny kolor. Nie jest za ciemny. No to jest właśnie bardzo podobny do Opal z Becki. I to jest taka intensywność, która może być na co dzień, może być też trochę mocniej podbita. Natomiast tutaj nie mamy żadnych drobinek, tutaj nie ma brokatu w tym rozświetlaczu, także miła odmiana od tego płynnego. I tak wygląda skończony makijaż. Pomyślałam sobie, że skoro i tak mam pełno różu na policzkach i na powiekach, to dlaczego by też nie na ustach? No i tak wyszedł total pink look, po prostu. Wszystko jest różowe. Na ustach mam pomadkę z Maybelline, to jest Super Stay Matte Ink w odcieniu 120 Artist, czyli taki właśnie przepiękny, zgaszony, różowy odcień. No i dobra, no i co, teraz wypadałoby trochę jakby podsumować to, czego używałam, prawda? Tak jak mówiłam, paletka The Game Changer podoba mi się, myślę, że będę jeszcze jej używać. Tego rozświetlacza Destiny też będę używać. W przeciwieństwie do tego płynnego, którego posyłam dalej w świat.
Nie jest to coś, co ja lubię na skórze. To jest bardziej, no, brokatowe. Wiecie, to nawet już nie chodzi o to, że ten kolor jest taki bardzo opalizujący, że tu są jakieś różowo tam refleksy. Nie, to chodzi o te drobinki brokatu, które niestety na skórze zostają i on koniec końców jest taki trochę zastygający, no ale co z tego, jak właściwie brokat na skórze zostaje. Już o wiele bardziej mi się podoba ten efekt Fenty, tego rozświetlacza płynnego, który błyszczy się i tak są drobinki, ale to nie jest brokat. Wiecie, to nie są takie widoczne, kwadratowe kwadraciki, kwadratowe cząsteczki brokatu, więc te rozświetlacze ja bym sobie odpuściła, ale zobaczcie sobie na żywo. No i okej, i to chyba wszystko. Aha, jeszcze oczywiście bronzery i róże. Bronzery mi się fajnie spisały, dobrze mi się ich używało. Ładne mają kolory. Akurat ta paleta właśnie Give Me Sun myślę, że jest taka bardzo użytkowa, bo zobaczcie, jest taki też neutralny kolor. On nie jest taki super chłodny, on jest fajnie neutralny, a jakbyście chciały go trochę mocniej ocieplić, no to jest też ten odcień na górze. Podoba mi się, że tutaj wszystko jest do wyciągania, czyli możemy po prostu sobie powyciągać te wkłady, te bronzery, róże i tak dalej, te cienie i powkładać do jakiejś osobnej paletki, jakbyście, wiecie, miał jakiś jeden ulubiony kolor i musicie go zabrać na wyjazd, a nie chcecie brać całej palety, no to jest wyjście z sytuacji. Ten róż też mi się tutaj bardzo podobał, a to się nazywało Isn't It Peachy? Tak teraz na to patrzę, że ta paleta Be The Game Changer jest bardzo podobna kolorystycznie do Too Faced Peachy Mattes, którą bardzo lubię i której też często używam na co dzień. Zobaczcie, tutaj jakby popatrzeć na te odcienie matowe, no to jest sporo podobnych kolorów, no bo właśnie tak patrzyłam na ten makijaż, tak sobie myślę, kiedyś robiłam podobny makijaż inną paletą, no i proszę. Także taka jeszcze informacja na boku. I jeszcze jedna sprawa na koniec, bo w paczce od Makeup Obsession dostałam tych palet ogromną ilość, zdecydowanie za dużo jak na jedną osobę do przetestowania i do zużycia przez całe życie. I tak sobie pomyślałam, czy może chcielibyście, żebym zrobiła rozdanie. Myślę, że zrobię na Instagramie, gdybym robiła, bo będzie mi po prostu wygodniej, ale dajcie znać, czy byście byli tym zainteresowani, bo to by były na przykład palety, które są otwarte i nie mają już tego pudełka, ale nie są dotknięte, więc są nowe. A niektóre są jeszcze w pudełku, także byłoby różnie. Dajcie znać, czy to byłoby ok dla Was. I to wszystko na dzisiaj. Jak zawsze w opisie pod filmem znajdziecie informacje na temat kosmetyków, których użyłam. Tak samo jeżeli chodzi o podkład, puder, wszystko to, czego przy Was nie nakładałam, ale mam na twarzy, to też jest wypisane w opisie. Tam też są informacje na temat mojego lakieru do paznokci czy zegarka. Ogólnie w opisie zawsze wszystko, także Was serdecznie do niego zapraszam. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał i miło spędziliście ze mną czas, proszę Was o zostawienie kciuka do góry. Przypominam jeszcze o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami, a dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!